Coś tu się wykręciło w strukturach. Może ktoś podszedł do spraw zbyt niepoważnie i zamiast po prostu bawić się swobodnie, rozbawił się przesadnie. I ludzie jakoś się w tym wszystkim zakręcili i powywracali. Choć jest ktoś przy tym, kto spogląda na to krytycznie i w tym wszystkim zdaje się przypominać anioła w swoim umiarkowaniu. Nad całą sytuacją siedzi król mieczy, który ma w sobie teraz coś więcej jakby z królowej. Jakby więcej kobiecości w tym było, ale cały czas chodzi o zarządzanie myślą, słowem. Kto co powiedział, kto czego nie powiedział, co jest potrzebne, co trzeba uciąć, czemu trzeba się przyjrzeć bliżej. Ten ktoś ma swobodę spoglądania przed siebie ze swojego stanowiska. Nie musi rozprostowywać nóg i wstawać. Może swobodnie siedzieć z nogą na nogę i nie chce się nigdzie ruszać.